Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy ciasto z figami w Lidlomixie. Oczywiście można to ciasto zrobić nie używając Lidlomixa, a jedynie miksera, także przepis jest uniwersalny. Będą nam potrzebne widoczne tutaj składniki, czyli jajka, mąka. Ja mam tu typ pięćset pięćdziesiąt, może być czterysta pięćdziesiąt, olej roślinny, słonecznikowy bądź rzepakowy, cukier, proszek do pieczenia i oczywiście figi. Mam tutaj sześćset gram fig przywiezionych z Chorwacji. Wyglądają przepięknie, są dojrzałe. W pierwszej kolejności usuniemy ogonki i je po prostu przekroimy. Skórki absolutnie nie usuwamy. Gotowe, tak przepięknie wyglądają. Figi świeże są bardzo zdrowe i są o wiele mniej kaloryczne niż figi suszone. Także warto, warto je jeść. W Polsce ciężko dostępne, ogólnie u nas. Jeśli się pojawiają, to warto je kupić i zjeść, bo naprawdę rewelacja. A jeżeli jesteście w Chorwacji, to warto wyskoczyć na jakieś drzewko. Taki żarcik. Są zerwane prosto z drzewa w Chorwacji, więc są świeżutkie. Dosłownie przedwczoraj były zerwane i przepięknie przetransportowane, także wyglądają idealnie. Nie były mrożone, absolutnie. Są świeżutkie. A więc mamy przygotowane figi, więc możemy przejść do zrobienia ciasta. Następnie odmierzamy potrzebne nam składniki. Można to zrobić bezpośrednio w Lidlomixie, a chciałam Wam pokazać tutaj, jak to wygląda na potrzeby filmiku oczywiście. A więc białka oddzielamy od żółtek, cukier, olej i mąkę mieszamy z proszkiem do pieczenia. Następnie przechodzimy do naszego Lidlomixa, w którym montujemy nasadkę mieszającą. Wlewamy nasze białka. Delikatnie je solimy. Zamykamy pokrywę i ustawiamy czas dwie minuty, cztery obroty. Gotowe, białka pięknie ubite. Następnie uruchamiamy maszynę na trzech obrotach i powoli dodajemy żółtka. Wsypujemy cukier i wlewamy olej. Jako ostatnie dodajemy mąkę z proszkiem do pieczenia. Ciasto gotowe. Ma przepiękną konsystencję. Tak właśnie powinno wyglądać, takie biszkoptowe. Mam przygotowaną formę o średnicy dwadzieścia pięć centymetrów. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia i teraz wylejemy nasze ciasto.
Piękna konsystencja, puszyste. Będzie smaczne. Następnie wykładamy figi, lekko je tak dociskając, ale będzie przepyszne. Przepis na ciasto jest bardzo fajny, uniwersalny, bo możecie tutaj użyć innych owoców także, więc niekoniecznie muszą być figi, ale tym razem jest ciasto figowe u nas i dlatego jest też filmik. Wczoraj wróciliśmy z podróży z Chorwacji, gdzie udało nam się fajnie zdobyć fig, sporo. Dlatego jest ciasto figowe dzisiaj. I chłopaki się bardzo, bardzo cieszą. Jeszcze zrobię dżemik z fig, ale już tego nagrywać nie będę. Postanowiłam, że pokażę ciasto. Ponieważ jest proste i zawsze je robię na wakacjach. Tym razem nie mogłam, ponieważ nie mieliśmy kuchenki. A gdy byłam jeszcze na urlopie z chłopakami, w czwórkę, gdy byliśmy, to nie było jeszcze wówczas dojrzałych fig, tak. Patrzcie, jak to pięknie się układa. Hmm. Ja tak zaglądam w kamerkę i układam. Mam nadzieję, że to równomiernie. Wszystko ładnie. To fajnie to ciasto urośnie. Oczywiście można na przykład proporcje zwiększyć i większą blaszkę użyć. Lub mniejszą. Spróbujemy tu pougniatać jeszcze. Jeszcze trochę mi zostało. Ale wygląda cudnie. Zawsze na wakacjach piekę to ciasto, gdy mam kuchenkę. Spójrzcie, jak przepięknie się to komponuje. Będzie przepyszne. Użyłam tu niewielką ilość cukru. Możecie oczywiście dosłodzić, ale uważam, że jest odpowiednia, bo figi są bardzo, bardzo słodkie. Także tutaj, gdzie tu jeszcze wolne. Wszystkie trzeba wykorzystać, żeby było mega owocowe. W sumie tutaj jest sześćdziesiąt. Gdzie tutaj, tutaj?
Wygląda przecudnie, prawda? Mm, będzie pychota. Jeszcze w tym roku nie jedliśmy takiego ciasta. W tamtym roku codziennie praktycznie, co drugi dzień piekłam na wakacjach. W tym roku no niestety nie, nie udało się. Ale to jest rewelacyjne ciasto letnie, także kojarzy się bardzo, bardzo z Chorwacją. I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do temperatury sto osiemdziesiąt stopni na około czterdzieści pięć minut. Tada! I tak przepięknie wyszło ciasto. Wygląda cudownie. Figi ładnie się ułożyły, więc kroimy. Tak się prezentuje. Proszę, jakiś śliczny kawałek. Figi pięknie ułożone. Wygląda bardzo ładnie. A więc życzę smacznego. A z pozostałych fig zrobiłam trzy słoiczki takiej konfiturki.